Monia nominuje, to ja rapuję. Zaraz mnie M C tu zlinczuje. To jego działka, a nie moja. Ja chciałam tylko projektować. Mój D J, ja plus gitara. Pokój powoli jak jakaś pieczara. Siedzimy w domu, nie wychodzimy. Pomoc medykom chociaż wyślijmy. Link do zbiórki masz w opisie. Zajrzyj brachu po tym bicie. Miał być milion, są już trzy. Możesz pomóc dziś i ty. Ja się muzą tutaj bawię. Zaraz jakiś efekt wstawię. Bo ten bicik, proszę pana, tak jak wszystko robię sama. Monia miała rację, więc moją nominację przekazuję Paulinie, niech się z rapem uwinie. Druga nominacja leci do Song Clubu. Natalia, Michał Czarek, zarapujcie światu. Trzecia nominacja, hmm, ta światowa. Panie Mikołaju, niech się pan nie chowa. I tu kończę to rapowanie. Sorry, memory. Wolę granie.